Super Sprint!
Teleportacja Oda.
Może uda się uwolnić Williama.
Hmm?
Nareszcie!
Dostańcie się do superkomputera jak najszybciej. Tarcza! Wprowadzaj kod Lyoko.
Załatwiony.
Sprawy damsko-męskie na ulicy Degrassi to częste tematy rozmów.
Do diabła z chłopakami. Czemu ja to robię? Wykorzystaj okazję. Żadnych facetów i złych nastrojów.
Wszyscy o tym mówią, wszyscy to robią. Degrassi Nowe Pokolenie w odcinkach. Codziennie o dwudziestej trzydzieści.
To jakieś żałosne love story.
Przeskoczmy paręset lat do przodu. Planeta Ziemia zostaje opanowana przez kosmiczne owady. Jest tylko jeden specjalista, który wraz ze swoją drużyną walczy o utrzymanie równowagi pomiędzy światem ludzi a otaczającą go naturą. Dex Hamilton, kosmiczny entomolog. Od siedemnastego maja w niedzielę o dwunastej pięćdziesiąt pięć i w piątki o szesnastej trzydzieści.
Histeria.
Moje, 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 wszystko moje, moje, moje! A, cesarstwo! Cesarstwo!
Historia! Pani jest wiedźmą! Czarownica!
Czarownica? Pójdziesz pod sąd! Histeria! Jestem utalentowany, wielki, odważny, no i niewiarygodnie przystojny.
Historia.
Łączy ludzi tylko w histerii. Wcześnie rano od czwartku do niedzieli i w poniedziałki.
Papa, cześć!
Kelly Osbourne czuje się dobrze w różnych wcieleniach.
Wyglądam na kelnerkę?
Chyba że coś zaczyna jej przeszkadzać.
Mam dość ukłonów.
Ale jestem bystra.
Sprawdźcie, jak sobie poradzi z normalnym życiem w Tokio w piątki o osiemnastej dwadzieścia pięć.
Widzisz podobieństwo? W co ja się pakuję?
Wieczorne szaleństwo zaczyna się o dziewiątej.
Aloha!
A?
Impreza u Spitzów!
Co ty na to?
Co to jest?
Co się z tobą dzieje? Nie! Spójrz na to. Hmm. Spoko.
Czad!
Zbyt ochoczo.
Nie, nie. Lubię, jak dziewczyny wiedzą, czego chcą.
Czuję smród dojrzewania.
Tak!
O!
Czadzik!
Niezłe ruchy.
Uuu, zgoda! Wyatt!
Czuję się stary!
To jest niemożliwe.
Dosyć!
Wpadka.
One, two, three!
Co tworzy idealną rodzinę? Wspólne posiłki? Poczucie humoru? Rozmowy? A może wzajemne zrozumienie i lojalność? Cóż, nie znamy przepisu, ale wiemy, że ta rodzina, nawet jeśli nie idealna, jest wyjątkowa. Derek kontra rodzinka, codziennie o dziewiętnastej.
One, two, three, four.
Już czas, byście odkryli jego mały sekret. Czas, byście dowiedzieli się, dlaczego Zik jest tak wyjątkowy. Czas, byście poznali jego przyjaciół i jeden magiczny przedmiot. Super Zik! Tylko w ZigZapie codziennie od dwudziestego pierwszego września o siedemnastej trzydzieści. Pełny metraż w maju będzie wypełniony po brzegi filmami, które zajmą wam piątkowe popołudnia. Zapełniamy ZigZapa emocjami.
Co? Piątek!
W każdy piątek o czternastej czterdzieści. W tym tygodniu Doktor Who Poszukiwanie Nieskończoności, czyli podróż w czasie i przestrzeni.
U nas każdy znajdzie coś dla siebie. Zapewniamy emocje dla wszystkich spragnionych wrażeń. Szalone pościgi, niezwykłe pojedynki, sporty ekstremalne, czarna magia, potwory, herosi, złoczyńcy. Uff.
Co się tu dzieje?
A po wszystkich tych wrażeniach na deser trochę luzu i porcja dobrej zabawy. Tylko w ZigZapie czekają na was najwięksi i najzabawniejsi bohaterowie w najlepszych serialach. Batman, Dex Hamilton, Karol do kwadratu, Super Zik.
Faceci rządzą.
Dołączcie do nich! Tylko w ZigZapie! Już jest! Lato! Nadeszło niespodziewanie, ale nie tak, żeby nas zaskoczyć. ZigZap zaprasza na przejażdżkę. Wszystkie środki transportu dozwolone.
Wow!
Podejrzyjcie lato w ZigZapie, a potem w drogę! Z ZigZapem odjedziesz! Zaciekawia. Zadziwia. Zaskakuje. Intryguje. Fascynuje. Wciąga. Rozśmiesza. Zabawia. Zaciekawia, zadziwia, zaskakuje, fascynuje, intryguje, rozśmiesza, zabawia, wciąga, zadziwia, zaskakuje, fascynuje, intryguje, rozśmiesza. ZigZap! Zapujesz?